To nie był TikTok z Hiszpanem, to był filmik ogólnie. Ten filmik trwał osiem sekund i starałam się zasłonić jego twarz tym, e, tą muzyczką. A nie chciałam z nim dodawać żadnego filmu, znaczy nie chciałam, po prostu ten mi wpasował, bo trwał osiem sekund, a chodziło mi o tą muzykę. Ludzie, i o to mi się normalnie obrywa totalnie. Czy spotkałam się z Hiszpanem? Nie, to jest... Zobaczcie, ja mam taki TikTok nawet z Hiszpanem w tych strojach. Przecież to było dawno temu, to było z jakieś, nie wiem, z cztery miesiące temu, jak, jak my nagrywaliśmy ten filmik. Panie Pasy, dziękuję, tylko muszę jeszcze jeden dorobić. Może z Marianą walka? No z Marianą <laughs> mogłabym się walczyć. E, mogłabym się bić. E, ty Mati na TikToku. E, Mateusz M M A. Słuchajcie, ciekawego odcinka, Iwanka, dziękuję. Jutro będziemy się po prostu szykować, ale strasznie mi się głowa boli. O Jezu, jaka ja jestem chora. Ja dzisiaj, jak, jak ja wracałam, miałam gorączkę. Jeszcze normalnie były osoby, co mnie tak denerwowały. Normalnie, ja powiem wam szczerze, no faceci. Oprócz, tak, znaczy ogólnie nie powiem, że wszyscy, nie? Ale było dzisiaj takich dwóch, z którymi totalnie nie mam nic do czynienia więcej. I mnie tak zdenerwowało, że, że myślałam, że nie wytrzymam. Czyli Hiszpan zrobi tatuaż? Nie. Ja widzowie z Hiszpanem się nie będę już nigdy spotykać. Dla mnie to jest kolega, jak nie znajomy teraz. Nie będziemy się spotykać, nie będziemy się umawiać nigdy. Już jestem tego totalnie pewna, że nie będziemy. Czy nie są dobrzy ludzie? Znaczy, powiem wam tak, mi się akurat bardzo spodobało, jak się Mati wypowiedział na ten temat, że nieważne, czy ktoś nas atakuje, on i tak będzie stał blisko nas. I to samo ja, ja mam do niego. Dzisiaj inne brwi ciemniejsze, użyłam Karolinki pomady, <laughs> bo zapomniałam swojej kredki wziąć z Niemiec. Coś stało, że tak mówię o Hiszpanii? Nic. Ja go dalej lubię. Lubię go naprawdę jako człowieka, ale nie, nie uważam, żeby była jakakolwiek szansa, żeby być razem. Mi się wydaje, że to ani z jednej, ani z drugiej strony by nie, nie działało już w ten sam sposób. Także mówię, no, na, na pewno nie będziemy razem. Dziękuję, Moniczka. Czy wróciłam do kanału? Do kanału też nie wróciłam i nie zamierzam wracać, powiem wam szczerze. Jak dzisiaj dodał jeszcze tą storkę, to mnie tak od niego odpycha. A ja z nim rozmawiałam prywatnie, wiecie, ja z nim mówiłam, tłumaczyłam, prosiłam. Mówię, nie dodawaj na, na mnie nic. Mówię, słuchaj, nagrywamy razem TikToki, pomogę ci pomóc, mogę to, mogę tamto, gadamy razem. Mówię, na kogo ty później wychodzisz? Raz tak, raz tak, raz tak, raz tak.
Mówię, przestań. Mówię, nie rób tego. Potem są jakieś filmy, że on chce mi zabierać córeczkę czy coś. No wszystko tak głupio później wychodzi i to przez niego, nie przeze mnie, bo to nie ja go atakuję. Bądź silna. No muszę być, muszę. No jeszcze będę miała z nim pod górkę nieraz. A szkoda, bo już myślałam naprawdę, jak ostatnio był tutaj i się postarałam o to, żeby miło spędził czas, jak odbierał ten samochód. Potem z nim pojechałam i myślałam, i tak naprawdę powiem wam szczerze, on nie był dla mnie zły czy coś, bo on też dużo rzeczy dla mnie robił. Może i był lekko zaborczy z tym na przykład Polakiem czy coś tam, bo on ma takie czasami te, ale nie był zły. Bo on potrafi być opiekuńczy, potrafi być troskliwy, potrafi naprawdę pomagać. I wiecie, na przykład jak mnie gdzieś tam zawiózł, to mówił, że zrobił to dla mnie chętnie, czy coś. Myślałam, że się z nim dogadam. Naprawdę. Miałam takie wrażenie, dogadamy się wreszcie. Wreszcie będzie dobrze. Ale jak on później zaraz znowu na mnie storkę dodaje, no to co to za sens? Dziękuję. Hiszpan, dziękuję za e, kolego, <laughs> za koronkę. Um, czy muszę poprawić te brwi? No to wiem, może i tak. No ja też mam nadzieję. Ojej, kurde, dziękuję, Irek, dziękuję. No ja mu nie za... Znaczy, on mi zabraniał z tego względu, że się bał. Kolego, dziękuję za różyczkę. Eee... Szocikowe, lewe, dziękuję. Dziękuję za koronę. Dziękuję, Szocikowe lewe. Daj bitwę z Hiszpanem, z moim kolegą, zrobić bitwę. Może kiedyś na pewno zrobię. Nie mam mu nic za złe. Ja mu życzę jak najlepiej. Pokażesz tatuaż? No, mogę pokazać. Osta- ostatni raz widzę, jak pokazuję tatuaż. Zobaczcie. Tutaj. Dobra, idziemy tam. Wygodniej. Ale piękna cześć. Już mam po prostu dość. Mam dość. Tutaj mam tak dość. Naprawdę nie macie pojęcia, widzowie. Pięknie dziękuję. Że się tyle człowiek starać o, o jakiś ten... O jakiś dobry kontakt. Bardzo ładnie dziękuję. Czy Feniksa pokażę? No też mogę pokazać. No. Ostatni raz pokazuję i idę tam z powrotem. Tak wygląda ten. Ten tak.
I znowu storkę widzę. Normalnie po prostu siłę mi to odejmuje. A nie smutaj, ułożę się, no oby. Złapcie tutaj kolegę Hiszpana i złapcie tutaj Krzysztofa. Czy nie żyje jest jakiś tatuaż? Nie. Ja na razie mam tylko trzy tatuaże. Jeden jest na ręce, jeden jest tu, drugi jest tu. Ale już niedługo, chyba ósmego, ósmego stycznia mam e, termin na tatuaż e, smoka. Z którym się nie dogadasz. No właśnie bardzo bym chciała. On nie jest złym człowiekiem. Właśnie chodzi o to, że on nie jest złym człowiekiem. On potrafi być opiekuńczy, troskliwy. Ale ja na przykład nie, nie, pot- nie potrafię być normalnie w takiej relacji, żebym ja normalnie... Ja dzisiaj trzeci dzień się popłakałam pod rząd. Dla mnie to jest w ogóle za, za, za mocne. Żeby ktoś na mnie dodawał, tym bardziej po takich moich staraniach, wyrzeczeniach, że ja nie mogłam rozmawiać z kimś, z kim chciałam rozmawiać. I potem znowu i tak ktoś na mnie doda tą storkę i tak. To jest normalnie paskudne. Koszt tatuażu? Benek mówił, że około dwustu. A Feniksa kto robił? Mój kolega Hiszpan. Czy po niemiecku? Ja się uczę niemieckiego w dalszym ciągu. No lub to jest też jestem wolna. No też jestem tego zdania. No mogę robić, co mi się podoba. Jestem teraz wolna. Ale już mi się nie chce o tym gadać. Dziękuję pięknie kolego za ponczusia.